Się, kim on może być, że pojawił się pośrodku jakiejś przeklętej pustyni i zaraz z nim pogadamy, tylko chwila, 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 idziemy. I zniknął. It was awful. Tak. Nie wiemy, kim jest, nie wiemy, co zrobił, nie wiemy, jak się tutaj znalazł, dlaczego tu przyszedł, co chciał nam tym powiedzieć. No w każdym razie jest to nieistotne. Zabijemy najpierw tego stwora, który tutaj tak sobie stoi dla ozdoby. On nam będzie przeszkadzał. I zaraz wam wyjaśnię, na czym polega ta zagadka, która mam nadzieję, że mi wyjdzie. I nie mówię tutaj o moich umiejętnościach myślenia, tylko że niestety ta gra kiedyś miała taki błąd. Nie wiem, czy to ze względu na uszkodzony plik, czy jakoś źle się zainstalowało, nie mam pojęcia. No w każdym razie za którymś razem grałam sobie, bo już trzeci raz sobie przechodziłam tę grę. I nie wiem dlaczego, po prostu cokolwiek bym zrobiła, i tak nie wychodziło. Teraz wam wyjaśnię, o co chodzi. Otóż, o, teraz tak. Trzeba nacisnąć na ten kryształ i z niego wypuszczany jest strumień światła. O, właśnie. On w tym momencie uderza to lustro, które dokładnie odbija światło w tamtą stronę. Teraz wam pokażę, gdzie ono ma dojść. Musi się odbijać od luster w taki sposób, żeby dotarło do tutaj i do tego kryształu. Dobra. Czyli to było, że on miał stąd tu tak trafić? Chyba tak. Moment, muszę sobie przypomnieć, bo to też tak trochę minęło czasu od ostatniego razu, kiedy to robiłam. Mam godzinkę, żeby to zrobić, więc tak. Stąd nie da się, bo widać nie ma kontaktu, jak ja to mówię, wzrokowego. Więc musi iść stąd, tu, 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 tu i tu. No to zaczynamy. Najpierw musi trafić tu. Spróbujmy wobec tego przeprowadzić. O tak. To jest wredne. Tak, niestety to zadanie polega przede wszystkim na chodzeniu. Czekajcie. Bo jeszcze bardziej, nie? No dobra, nie będę... Bo jak się za bardzo, to znowu trzeba okręcać naokoło i mi się nie chce. Dlatego sprawdzimy, jak to wygląda. Odbija i trafia w górę, czyli jeszcze bardziej musi być na prawo. Właśnie mówię, że to zadanie przede wszystkim polega na chodzeniu z jednego lustra do tego, znowu do lustra, znowu do tego. Dlatego może być trochę nużące. Postaram się to jakoś ożywić. Aha, co to jest? To, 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 to i to. To są drzwi. Wow. Ale to nie są zwyczajne drzwi, bowiem po rozwiązaniu tejże zagadki te drzwi się otwierają. No zgadnijcie, co się znajduje za tymi drzwiami. Na pewno nasi przyjaciele. Tak! Jeszcze bardziej. Sami przyjaciele. Sami swoi przyjdą. Z nami pogadać.
Okej. Trafiamy w lustro. Teraz pokażcie mi, gdzie... Aha, tam trafia, tak? Na szczęście to jest tak, że to odbija się, a potem jeszcze raz jakby rozpryskuje się światło. O, na przykład teraz, o. I wiadomo, gdzie uderzyło. I z tego wniosek, że musi być bardziej na prawo. Oho. Lecimy dalej. Lecimy dalej. Jeszcze raz. A, dobrze, trafiam w lustro. Ej, nawet jest spoko. Teraz muszę wrócić tak, że trafiło w to lustro. Zawsze mi się zadanie wydawało dużo trudniejsze niż jest teraz. O no, no. Mordy mi się. Mordy mi się, mordy mi się. Co to za lustro, że w ogóle nie odbija naszych twarzy? Może my wampiry jesteśmy, co? Chociaż nie wiem, czy Lisz może być wampirem. Może... A właściwie? Teoretycznie? Teoretyzując. No. Aha, i teraz jest właśnie problem. Gdzie to uderzyło? Czy to uderza w lustro? Nie, chyba nie. Uderza w skałę. Ale nie wiem, czy w skałę po prawej, czy w skałę... No tak, tu jest problem, tego nie widać. Zaraz spróbujemy to rozwikłać. Jeszcze raz, jeszcze raz. Tak, chodzę bokiem, jestem genialna. Jeszcze troszkę. Wydaje mi się, że jeszcze nie. Ale trudno, trzeba próbować. Nie zawsze, no wiadomo, no nie mogę mówić, że ta gra jest perfekcyjna pod względem fizyki i nie zawsze wszystko musi być tak dobrze zrobione, żebyśmy mogli to my osobiście naszym okiem sprawdzić. Tam uderzyło. Czyli jeszcze raz na prawo. Aj. No. Okej. Spróbujmy teraz. Oho. Jeśli się nie mylę, to teraz trafia, bo w ogóle nigdzie nie widać, na żadnej ścianie ani nic. No spróbujmy. Znaczy ja się dowiem, że trafiłam. Bo dostanę po łbie. Muzyka ucichła. Zapiszę grę jeszcze. Nie chcę teraz trafić na 100 831 wrogów i przeciwników. Nie, jeszcze trafia w górę. Nie, nie, nie. No dobrze, że to miejsce nie jest takie duże, bo wtedy byłby dopiero problem. To miejsce zawsze mi się kojarzyło z Prince of Persia. Z tym układaniem luster, żeby światło padało dokładnie w jednym miejscu. Oczywiście nie ze wszystkimi częściami, chodzi mi konkretnie o Sands of Time. Tam właśnie było takie coś. Jeszcze w górę trafia. No to za następnym razem, albo jeszcze za następnym, albo teraz trafi. I to będzie straszne. Chyba teraz trafi. Spójrzmy. Fizycznie biorąc... Tak, teraz trafi. Jeżeli bierzemy pod uwagę fizykę. O, jeżeli w tej grze fizyka jest trochę taka niepoprawna, no to już wiadomo, że może być inaczej. Ja jeszcze raz zapiszę. Let's do it.
Trafiłam. I wszystkie drzwi się otworzyły i biegnie na nas stado rozwścieczonych stworów. Giń! Czekajcie, muszę ich widzieć, bo oni tu wszyscy zaraz przybiegną. Atakować, no! Goście. Macie, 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 dostajecie. Tak, tak, ginąć, ginąć, giń. Wow, co to było? Giń, giń. Czekajcie, bo tutaj będzie krucho, jeżeli chodzi o manę. O, znowu go wciął. Fajnie ich wcina, jak się wyłączy na chwilę ekran. No, gincie, gincie, nie macie szans. Och Boże, jak ja to pamiętam, jak ja ich po prostu nie mogłam pokonać w żaden sposób. Uciekałam stąd biegiem, bojąc się, że zginę i tak zresztą było. O, jestem dumna z siebie. A raczej z tego, że mam boską interwencję. Dziękuję ci, Gro, że postanowiłaś być taka dobra i zaklęcie, które ma działać tylko raz dziennie, działa 50 830 razy jeden dziennie. Aha, dużo przedmiotów ładnych. Kije. No dobra, udało się w takim razie ułożyć i lustra i wybić wszystkie stwory. A teraz będzie nagroda, jeszcze to nie wszystko. Co za gość, nic nie potrafisz zidentyfikować. Maczuga. Mam lepszą. To w ogóle jest lepsze, więc nie dyskutuj ze mną! Aha, to skrzynka. Może jednak uzdrówmy się. Właściwie w ogóle nie śpimy. Cały czas się uzdrawiamy praktycznie. Nic innego nie robimy, tylko używamy boskiej interwencji. I mi powiecie, że to zaklęcie jest nieprzydatne, prawda? Dobrze.
To było zbyt proste.
Otwieramy i znajdujemy mnóstwo przedmiotów. Strzeliłam w skrzynkę, jestem genialna. Zwiększenie celności, ale to jest tylko czasowe. <clears throat> Tak, chrypy dostałam. 29. O, jest lepsza, bierz. Okej. Lecimy dalej. To nie wszystko. Nie pamiętam tylko, gdzie one były. Nie, nie. Tam chyba też nie, ale nie wiem. A nie, owszem, owszem. Otwieraj skrzynkę.
Łatwizna.
Moc smoka. Paraliżuje cel. O, to jest ładne. Podoba mi się to. Bardzo mi <clears throat> się to podoba. Bardzo, ale moje broń są lepsze. Zresztą po co mi paraliż jak... A zresztą, na razie to jest nam nieprzydatne. Zresztą, nie wiem, w ogóle teoretycznie w ogóle nie będziemy już nie, wow, nie mogę się wysłowić. Teoretycznie w ogóle nie będziemy mieli już problemów z przejściem tej gry, biorąc pod uwagę właśnie boską interwencję. Co nie oznacza, że mogę teraz spocząć na laurach, bo to by było zbyt proste właśnie.
To było zbyt proste.
Wow, to jest ładne. To jest beautiful. Weź to załóż. Ojku, jaka piękna, zresztą taki... Oj, oj, ja się zaraz rozpłynę, po prostu uwielbiam zbroje, bronie, wszystko. Jakbym żyła w tamtych czasach, bym była szczęśliwym człowiekiem. Mówię wam, mówię wam.
To mi nie pasuje.
To nie pasuje. Tikismikis, jak to mówią Hiszpanie. Tikismikis, czyli coś w stylu, że taki właśnie wymagający. Więc spójrzmy w takim razie, ty to założysz. Mimo tego, że właśnie przed chwilą założyłaś świetną, to ty teraz założysz lepszą. Ładniejszą. Bardziej kobiecą. Chociaż nie, że mi się podobał ten kolor, mimo tego, że niby kobietą jestem. No, dlaczego się sususułam? Wiem, że to śnieg. Tak, to jest śnieg. To jest śnieg, proszę państwa. Tu macie śnieg. A ja już bredzę. Czysta celność znowu. Włócznia cesarska. Ładna włócznia, ładna. Zwój cyklonu. Cyklon, świetne zaklęcie. Boska interwencja. <laughs> Efekt, efekt, różny. Świetny efekt. No dobrze, w takim razie udało się. Idziemy. Mamy dobre przedmioty. Na razie celność pozostawię bez komentarza może. Kiedyś uznam, że ktoś powinien się skupić na łuku i wtedy mu dam celność. A na razie idziemy dalej. Drzwi. Open. Oh wow. No jak zwykle. Komitet powitalny. I oczywiście co robią? Pierwsze co? Z łapami do mnie! No z łapami do mnie! Co to ma być za komitet powitalny, że z łapami do mnie idzie? No co to ma być? Jeszcze mnie piorą po łbie, no. Nauczcie się witać gości. W Polsce byście nie wytrzymali. Mielibyście problem, jakbyście tak przywitali się z kimś. Jak wy chcecie znaleźć dziewczynę, jak tak się zachowujecie? O, jeszcze mi się włączyło. Kto wam kazał mnie atakować? Przecież ja jej nic nie zrobiłam, ja tylko otworzyłam drzwi. Czy w ogóle widzicie sens, dla którego oni mnie atakują? Bo ja nie. Tarcza, o ładna tarcza. Łuk ci się zepsuł, kobito, i hełm ci się zepsuł, kobito.
Nie mogę. Naprawione.
Jak nie możesz tego naprawić? No co za gość! To jest straszne. W kółko ma problem z naprawianiem wszystkiego.
Co to jest?
Tak, taki złom, ale jest lepszy od twojego złomu. Pozwolisz, że ci go dam. Ty nie masz tarczy, prawda? Nie masz. Trudno. Gdzie to było? Nie wiesz, co tracisz, że nie masz zbroi. Znaczy tarczy. Kontynuujemy. Someone's there! Zapiszę grę. I'm scary. No, naciśnij. Patrzcie.
Mam przejść przez... Na prawo. Mam przejść na prawo. Nie wiem, czy ja dobrze robię, że przejdę na prawo. Co, kto, gdzie? No gdzie oni są? Czy wy ich widzicie? Kto mnie bije? Kto mnie bije? To jest ciekawe, bo ktoś jak nie zna angielskiego, to co z tym zrobi? Gdzie oni są? Nie, naprawdę nie kumam tego. Gdzie wy do jasnej anielki jesteście? Zresztą nic mi nie robicie. A mam was gdzieś. Tu jesteście. No jak nie próbujesz atakować z sąsiedniego pokoju? Znaczy, tak naprawdę ten napis tam miał jakby podwójne znaczenie. Z jednej strony znaczył przejdź przez przejście po prawej zwyczajnie w świecie. No jeszcze mnie atakują. A z drugiej oznaczał, żebyśmy przeszli przez jakby ścieżkę prawości, czyli nie... No w mordę mi się nie atakują. Weźcie mnie zostawcie. Muszę wykonać zadanie i muszę się przespać, muszę zapisać grę. A nie mogę, bo mnie atakujecie. Dobrze, co ja mówiłam? Aha, no właśnie, że jednocześnie może oznaczać ścieżkę prawości. Więc można to tłumaczyć na dwa różne sposoby. A ja teraz proszę o zostawienie mnie w spokoju. Też was lubię, ale możecie mnie zostawić. No bo czekamy sobie chwilę. Tak, tak. Może sobie darują te przedstawienia. No, udało się. Dobrze. Zapiszę. I teraz rozwiązujemy kolejne.